Teraz pokażę Wam, jak jest mega trudno wyjechać z niektórych uliczek, jak trzeba to robić powoli, żeby się udało. Przed nami zablokowana droga, nie ma tam jak przejechać przez tego busa. Za nami droga, jak widzicie, bardzo ruchliwa. Dużo samochodów, to jest, głowo, to jest droga główna, więc tym bardziej. Włączone są awaryjne. I teraz powoli będziemy cofać, patrząc w kamerę i w lusterka. To jest mega trudne. Jak widzicie, cały czas samochody jadą. Teraz Wam pokażę, jak wygląda droga. Droga mniej więcej wygląda tak, więc teraz bym mógł jechać, ale już za późno będzie, jak wsiądę. Czasem jak nie da rady, to wystarczy kogoś poprosić. Chociaż dobry kierowca powinien sobie dać radę. Jak widzicie, taka wąska uliczka, stanie ci takim busem i już nie wyjedziesz do przodu z drugiej strony, nie wykręcisz. Tylko musisz się ratować takim czymś.